No, co musi stać i... No.
I teraz konia na wóz, a ty do, do dekla.
Nie, nawet i krokiem wyszedł i no się przegrzał. Wio! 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 Wiordę! Wio! Wiordę! Wisi! Wiordę, wisi, wisi! No stało, stało, wio. No, stało. Wisi, wiordu! Wiordę, wisi!
Daj mu odpocząć.
Wio! Wisi. No, stój, stój.
On wstanie, daj mu czas.
Wstań. Nie, bo doktor powiedział, że ma wstać i odpocząć czasa, bo przegrzał się i dlatego. No. No i no musi, no coś wyszedł normalnie i krzyczy.
No i po. No bo, bo wody nie miał.
No nie, no on, doktor dzwoniłem, musi są wstać i ochłodnić. Przegrzaty organizm. No. Ciepło i...
Właśnie, i, i on ma wody gubi. To taki koń potrzebuje dwadzieścia litrów wody naraz. Nie to mu pójść.
Odpuści to może będzie.
Nie, on już teraz odwodnił się, no.
Koń się zmęczył, no nie ma co ten.
No tak, odwodnił się właśnie.
Nic mu nie będzie, bo idzie.
Nie wolno wody drekać, to absolutnie.
A, a później dos, a później dostanie?
Później oczywiście, a musi ochłodnić.
Znaczy musi wystygnąć, tak nie można koniowi wody dać od razu.
Coś ty, to by zapalenie to.
Nie, bo zapalenia płuc dostanie, jak dostanie.
Nie, skręci, skręci go, skręci, to nie wolno.
Tak. Nie można, no. Musi ochłonąć zupełnie, to wtedy może, no.
Nie.
Bo trochę jeździłem na konia, to nie wolno po jeździe, nie wolno koniowi wody dawać.
Nie, nie wolno dać, nie.
Musi odpocząć dziesięć minut.
Musi odpocząć, tak.
Weź
Tak nie, ten to
Nigdy się,
opuść tam na ziemię, tego nie będzie grzało tak.
musi dłużej odpocząć.
nigdy się mu to nie robiło, widziałeś? No, strasznie się zmęczył.
No może się ucho Kurwa.
No. Nie zajeździł, bo by odpoczywał.
Ej, chłopie, my byśmy już doszli na dół, a tak to konia ratujemy.
Ale panie, mamy koni osiem, co pan mówi, był po zmianie, koń pierwszy raz idzie, co to pan mówi?
Tak. Zrobię ci zdjęcie, koń padł, zrobię
Koń po zmianie jest normalnie, kolega na dole czeka, co to pan mówi?